Siemanko, ja jestem Wojtek i witam was w drugim odcinku z Scrap Mechanic. Obiecałem w poprzednim odcinku, e, który zupełnie nie skończył się dwie sekundy przedtem. E, będziemy zwiedzać naszym pięknym samochodzikiem, który wybudowaliśmy w poprzednim odcinku. Co jest tam dalej? Bo w tamtą stronę jest już tylko rzeka, tam... Tam nie ma żadnej drogi, a tam była jeszcze droga. Więc e, pozwiedzamy sobie teraz. E, tutaj już... O, tam coś jest, zobaczcie. Teraz zauważyłem. Co to jest? <gasps> O, to jest przycisk! Bierze... Bierę! I lampka, lampka! Bierę, bierę lampkę. Czemu ja tego wcześniej nie znalazłem? Co to jest? Nie wiem, biorę. Papier toaletowy! Dobra. Lampeczka na pewno nam się przyda do naszego pięknego samochodu, że nie posiadam na razie zbytnio... Nie, nie tak chciałem. Yy, o, o, da się jeszcze patrzeć jak... Mm, nie mam spawarki, nie mogę tego dospawać. Muszę to od, od początku wybudować. Dobra. Nie to. Mylą mi się nadal te przyciski niestety. Strasznie są wnerwiające te przyciski. Dobra, tutaj sobie ustawimy jeszcze wiadereczko. No eee. Wiaderko, pyk. Da się je postawić? Nie da się go postawić. A przecież leżało, bez sensu. O, postawimy sobie lampeczkę. To możemy nawet będziemy mogli może ją świecić. Włączać ją. Eee, dobra, i bierzemy jeszcze tutaj, ustawimy sobie tak jak wcześniej, żeby mi podczas eksploracji e, jakichś nowych miejscówek, jeżeli będą oczywiście, e, żeby po prostu już były w samochodzie i żebym mógł sobie wszystko wziąć. E, gdzie jest to? O, tu jest to. Pyk, pyk i pyk, pyk. Dobra. No i jedziemy. Nie ma paliwa, czy co? No, Jezu, ciemno już jest. A, wiem czemu nie działa, okej. Pyk, mamy już. Możemy jechać. O, coś się zbagowało, okej. Hmm. Tego się nie spodziewałem. Mam strasznie nisko zawieszenie. Myślę, że chyba będzie trzeba to poprawić potem. Albo po prostu wziąć tak go. I wziąć na drogę, bo tutaj jest sporo wybojów. Teraz pewnie niestety nie będziecie nic widzieć, bo jest dwudziesta według gry. Albo w sumie nie. Zmienimy sobie jeszcze ten układ, żebyśmy mieli wyższe zawieszenie niż wyższe zawieszenie, żebyśmy mogli przez to przejechać jakkolwiek, dopóki nie mamy dużych kół. No, zbagowało się. Patrzcie. Pyk, pyk, pyk. Sobie tutaj stawimy. Co to jest? Tu coś jest? To to było? Może tam coś? Nie wiem. Trudno. Eee, zmieniamy sobie ustawienie. Tutaj jest jeszcze jasno, żebyście cokolwiek widzieli. Bo niestety w ciemnościach jest ciężko widzieć. Pyk, tak co zrobimy. O.
Dobra, teraz do góry. Myślę, że podwyższ... Nie ten przycisk. Podwyższymy sobie go tak o jeden. Na razie. Pyk. Żebyśmy mogli jakoś ładnie przyjeżdżać. Albo nawet dwa. Co mi szkodzi. Nie wiem, jak będzie się zachowywał, bo wydaje mi się, że teraz będzie zawieszenie trochę za wysoko. I mogę się przechylać za bardzo, ale przekonamy się. Co do tego nie jestem pewien. Jakbyśmy to na pewno dobrze dociążyli, to powinno być wszystko ok. Pyk. Eee, pyk. Będzie taki monster truck trochę. Tylko że bez amortyzatorów. Op, op, dobra. Teraz do dołu. A, bo nie podpiąłem jeszcze, okej. Pyk, weźmiemy. <clears throat> Dobra. Eee, dawaj mi drewno. Pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. I pyk, dobra. Teraz bierzemy to. Pyk, dobra. Dobra, wiem, co jest jeszcze moim problemem. Zapomniałem tutaj podpiąć. Pyk. Pyk, pyk. Teraz powinno być dobrze. Uwaga. O, i nawet lepiej sobie radzi niż sobie radził. Chodź tutaj, będzie się wywracał trochę. O. Może napęd na przód mu zrobić? Zamiast na to. O. O, nawet lepiej sobie radzi na przodzie, dobra. To będziemy jechać tak. E, włączymy sobie... La... Właśnie, bo ja mam przecież jeszcze światła. O, dobra, to możemy jechać. Mamy światła, to możemy jechać. Za trzy godziny powinno być i tak już jasno. No to tam gdzieś o czwartej, to za dwie nawet. Więc sobie jedziemy. O, o jest. Nie działa to tak dobrze, jak myślałem, że będzie działać, ale no... Dam sobie jakoś radę. Co nie? Chyba trzeba będzie silnik też podlepszyć. Pyk. O, to można nawet lepiej. O. Y.
O i pyk, i teraz to zapierdziela. Jest słaba. Słabo sobie radzi, ale strasznie będzie skakać niestety. Trzeba by było tył do, do, dociążyć. Nie, przód dociążyć. To w sumie ja mam mm, tego. Metal, to metal chyba musi być ciężki, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej. Pyk. Op. Op. Dobra. No i patrzcie, no i dociążone. Tutaj była ścieżka tam. Od tamtąd. O, słyszę roboty. Ale przynajmniej tak już nie... I tak skacze, ale wydaje mi się, że to już nie jest wina napędu, a bardziej wina tych kół, które tak nawet nie są okrągłe. Dobra, tutaj nie ma drogi, tu jest droga. No i jedziemy. Od sio, od mojego auta. Ale przynajmniej mam jak... Co to jest? To jest jakiś warzywny chyba. O, zamknięty. O nie, szkoda. O nie, rozwaliłem. Co to było? No nie, zniszczyłem. Światło! Bierzemy światło. Bierzemy światło. Fresh, a co tu jeszcze jest? Nic się nie da wziąć. Tu coś jest, pyk. Jak mamy światło, to w nocy będzie jaśniej, jak chodzimy sobie. Przyczepimy do, do naszego auta. Mam wrażenie, że słyszę jakiegoś robota w tle. A może mi się wydaje. Pyk, pyk. A są trzy, no właśnie. Zrobimy sobie tutaj światełko. O. Żebyśmy mieli jeszcze z tyłu, żebyśmy mieli w ogóle tak rozświetlony przód, tył. Żebyśmy mogli nawet w nocy, żebyście cokolwiek widzieli. Bo ja jako tako jeszcze widzę, a wy tak średnio. Niestety, pyk. Yy, pyk. Może jeszcze, nie wiem gdzie. Może tu jeszcze z przodu weźmiemy, tak sobie pykniemy, pyk. Znaczy, nie wiem jak to bardzo. O. O, to teraz świeć, patrzcie. Pyk. Pyk. I pyk. O, ale teraz będziemy mieli jasno. Eee, dobra, tam już byłem. No teraz tutaj trzeba, przydałoby się wejść. Mamy jakiś automat, czy da się go wziąć?
Da się, ale nie wiem po co mi. Okej. Eee, kasa. Mhm. Tutaj mam pomidorki, to wezmę z chęcią. Tego nie chcemy. O, następne światełko, to będziemy mieli dużo jaśniej. Pyk, pyk. Ile tu światła, dobra. Ale będziemy mieli jasny samochód, zobaczycie. Już nigdy nam nie będzie ciemno. Pyk, pyk. Nie wiem, czy to... A da się to podłączyć, myślicie? Patrzcie, zobaczymy. Eee, o. O, da się. Tylko nie wiem, ile do jednego przycisku można podłączyć. Bo jakby się dało do wszystkich, to byśmy mogli mieć w ogóle taki... Jest ciemno, zapalam światło. Jest jasno, to nie potrzebujemy. Czy nam to pewnie nic nie zmieni. Nadal jest na tym wyci- No to jak już jest na tym, to go zaniesiemy. Już mam wrażenie, że jakoś szybciej idziemy na pieszo. Ale pewnie więcej jedzenia spalamy, czy coś tam. A można to do czegoś podłączyć? Nie wiem do czego. Wydaje mi się, że te... one zabierają cały jeden stack, to nie, chyba nie, nie przyda mi się. Ile mam miejsca w ogóle? Jeszcze trochę mam. No się boję, że mi się skończy. Kartofle! Kartofle! Mamy pyrym, będziemy mogli robić. Jeszcze z hubi będzie schabowy. To się da z czymś podłączyć? Czy to też to jest? Nie, to tylko ozdoba jest. Okej. Na, na, na. No i idziemy dalej. Chodź od razu na drogę, żebyś się coś wyd... A bo ty jesteś już na podciągnięciu. Eee... Szybka naprawa. Ta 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 ra ra ta ra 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 ta ra ta ra ta ra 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 ta ra ra ta ra pa. Zrobiłem znowu dokładnie to samo. Teraz lewym. Pyk, pyk i jedziemy. A, jeszcze. Pyk, pyk. Jedziemy.
Ech, jeszcze pyk. A nie, ustawiłem, tylko że odwrotnie. Pyk. Jedziemy. Jedziemy dalej na wycieczkę. Jeszcze sporo. Trochę czasu mi zostało na szczęście. Żeby było jasno. Mm. O, patrzcie, tam coś jest. I tu też coś jest. Ale tam wygląda, jakby był jakiś mechanik. To może tam pojedziemy. Inaczej wyglądają rzeczy, których są roboty, a inaczej w których powinniśmy chyba my się brać. Bo one wyglądają dokładnie tak o. A te jak roboty to są takie podniszczone i brzydkie. O, tu coś jest. O nie, tu chyba jest bat. O nie, tu też trzeba mieć baterię? Nie mówcie, że muszę się wracać. Mam nadzieję, że nie. Jeszcze przeszukam, może tak samo jest gdzieś ukryta tutaj niedaleko, albo w tamtym budynku, albo tam. Bo to jest kilka budynków, które na pewno niedługo zwiedzimy. Jeszcze nie wiem, tutaj coś jest. Nie, tu nic nie ma. A, robot! Idź stąd! Dzbanie. Boże. Dobra. Bierzemy sobie żelazko. I tu jest bateria, zobaczcie. Jeszcze zwiedzimy ostatnie miejsce. Pyk, pyk. Oto. Pum. Czy coś tu jest? Tu nic nie ma. Dobra. Pyk, pyk. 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 Otwórz się. O, tu jest krowa. Cześć, krowo. Mu, mu.
Mu kurwa!
Dobra, dobra. Ej, bo tu jest jak zrobiony jest robot. Ten. Hej, bot. Coś można zrobić chyba. Craftbot. Aha, czyli to będzie budowało mi jakieś nowe rzeczy, okej. Cookbot. Czyli to będzie, będę mógł sobie coś zjeść. A to? A, to jest ten podstawowy craftbot, którego już miałem. A to po co mi drugi? Czy... A stać mnie na tego drugiego, czy muszę coś jeszcze zebrać? O nie, brakuje mi tu jakichś rzeczy. Jakichś robotów. Roboty, chodźcie tu. O, hej. Nie wierzę, że to mówię, ale chodź tu do mnie, robocie. Pyk. Mamy. Tu był jeszcze drugi. O, tu się zamaskował.
Czy już mnie stać może? Nie, brakuje mi tego czegoś. A skąd ja mam to wziąć w ogóle? Ja bym tego craftbota wypróbował, ale to wszystko przeszukałem i nie było niczego. No idź, idź. A tu coś jest? Nie. Nic nie widać w ogóle. Hmm. Hmm, no nie wiem. Dobra. Wsiadamy do samochodu. O. Idziemy po jakieś roboty, żeby zebrać komponenty do tego wszystkiego. Tam widziałem, coś się świeci, więc tam musi być jakiś robot. O, mówiłem. Chodź tu. Pyk, pyk, pyk. Dobra, mam zebrane. Czy tu gdzieś jeszcze jest? Tu są jakieś, patrzcie, skrzyn... Nie, to są kwiatki. Więc ja pojadę już tam, do tego i widzimy się już w tamtym miejscu. Chodź ze mną. W ogóle nie... O, tylko gdzie był ten... Słyszałem robota. Nie wiem gdzie. Tu jest Heybot. Tak, żebyście cokolwiek widzieli, o. Mamy teraz lampeczki. Pyk, pyk. Hej bot, chodź. Hej. Bot. Hej bot. Hej bot. Hej bot. Hej bot. A, tu jest drugi. Oni rozmawiają pomiędzy sobą, zobaczcie. O! Jednak? Ała! Zgiń! Dziękuję. Ja im nic nie robiłem, widzieliście.
O, komponentki, czyli z tych hejbotów wlatuje. Hejbot. Hejbot. Idziemy na górę. O, hejboty. Można było coś fajnego sobie zbudować już, nie? Hmm. I po co mi tyle lampek było? Nie wiem, co to jest w ogóle. Inventory, show me. Glow stick. No nie wiem, coś chyba można z tego zrobić pewnie. Hej. Hej. Ja nic nie robię, tylko sobie... O, już mamy. Ła. Pyk, chodź tu. Ha! Myślałem, że zejdzie. On tak samo spadł jak ja. Okej. Pyk. A nie, to nie wylatuje z nich. To raz jedno, raz drugie wylatuje z nich. To nie wiem. Pyk, pyk. No lecimy dalej. Pyk. O. Może tędy? O. O, dokładnie. O, przeszliśmy. Okej, i tu jest jakaś skrzyneczka. Chyba że była tu wcześniej. A nie, byłem w tej skrzynce. To nie da się wyżej. Dobra. Już nas stać, no to wrócimy może do domu. E, nie będę iść do tego drugiego miejsca. Pararara, chodź tu ze mną. Więc widzimy się już tam w środku. A ja już sobie tam pójdę sam. Wrum, wrum, wrum. Pyk, dobra. To tutaj na środku sobie ustawię. To wygląda, jakbym mógł tutaj sobie ustawić. Choć... Boom. Coś czuję, że to stąd spadnie. Wiedziałem. Eee... Ej, no weź, no. Stań jakoś normalnie. A, dobra, można go tak postawić, okej. O. Hop. O, hop, hop. Tak lepiej? O, jest dobrze już chyba. Tutaj sobie go może ustawimy tak ładnie. Tu.
Yy, odwrócimy. Pyk. Nie wiem, którą stroną. Chyba tak, bo nie widzę. O, jeszcze troszeczkę. O. Tak, idealnie. Dobra. I co ty mi dajesz? Ile, ile on rzeczy daje, patrzcie. Wow. Oj, są nowe kółka, ale jakie one drogie są. Jak to zrobić to metal? Bo to chyba metal jest, nie? No to coś, no to metal. dziesięć z piętnastu. Słaby deal, ale okej. To ten chyba bez sensu jest. Bo ten można nawet chyba zabierać. Dobra. Yy... To tyle w dzisiejszym, w tym odcinku. Yy, w następnym odcinku odpisujemy sobie samochód i zobaczymy, co tu jest jeszcze, bo wydaje mi się, że można fajne jeszcze komponenty zrobić i pozbieramy sobie oczywiście te wszystkie rzeczy, które tu są. Tutaj mamy gas engine, o. Jakieś baterie, a skąd wziąć baterię? Da się zbudować baterię? No to gas, gas engine, zrobimy sobie jakiś lepszy, żeby no, już normalnie jeździł, a nie jak po poprzedni. Zrobimy sobie jakiś ładny samochód. I sprawdzimy, co tu jest, jeszcze jest. O, spawarka jest, no i tu jest. Można kolorować. No dobra. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę. No i, i cześć!